W sobotę odbyły się w Stanach Zjednoczonych wielkie, tak czytałem, demonstracje antytrumpowe. Wszystkie były pod hasłem No Kings.
Przecież w Ameryce nie ma króla.
No pewnie, że nie ma i nigdy nie było.
Trump nie ma żadnych narzędzi, żeby...
Ameryka powstała w buncie przeciwko, e, przeciwko monarchii angielskiej.
Nie było.
Zdaje się, że to jest takie szerokie porozumienie bardzo różnych organizacji lewackich, lewicowych, soroszowych.
Soros się angażuje we wszystkie brzydkie z naszego punktu widzenia, czy z mojego punktu widzenia projekty, jakie tylko sobie można wyobrazić. Pojawia się globalna intifada, pyk, pieniądze.
Europa jest w trudnej sytuacji. Musi walczyć jednocześnie z, o klimat i z Rosją. Jak to zrobić, że z jednej strony my walczymy z klimatem, <laughs> żeby był klimat się nie zmieniał, to musimy zniszczyć gospodarkę, ale z drugiej strony musimy przecież pokonać Rosję, no to trzeba rozbudować gospodarkę.
Białorusini są dużo bardziej przyjaźni wobec Polaków niż Ukraińcy. Obalenie Łukaszenki siłą rzeczy bałagan, w który to bałagan wejdą Ruscy.